Cześć, witajcie w nowym odcinku na kanale Purl Knit Repeat. Dzisiaj zajmiemy się tym swetrem, czyli szampanem, Champagne Cardiganem od Petite Knit. Jak Wam pokazywałam, jak mogłyście zobaczyć na początku, jestem w trakcie przerabiania, nie, to jest pierwszy rękaw, którego zresztą nie wykończyłam jeszcze, dlatego że chyba zrobię to po praniu. Mam taką, może nie obawę, też nie nadzieję, ale przewiduję po prostu, że te rękawy mogą się trochę wyciągnąć w praniu, więc nie chcę ich zamykać, bo tutaj trzeba je wykończyć włoskim zamykaniem oczek, które jest pracochłonne i czasochłonne, więc żeby sobie tego zaoszczędzić, nie pluć później, na wszelki wypadek zostawiam je otwarte, wypiorę to tak jak jest. Dlatego też mam takie pomieszanie z poplątaniem, bo nie chcę odcinać nitki, więc tu mam jeden kłębek. Drugi mam przy tułowiu, dlatego że przestałam dziergać w pewnym momencie, bo znowu nie wiem, czy już powinnam przerabiać ściągacz, czy jeszcze nie. I dopiero pod ciężarem obydwu rękawów, jak je skończę, to zobaczę, czy ten tułów się wydłużył, ile tam jeszcze muszę centymetrów dorobić. No i trzeci <laughs> motek mam przy kolejnym rękawie, którego zrobiłam jakieś, jak myślicie, 15 centymetrów, coś takiego. Pracuję tutaj nad redukcją oczek teraz i w zasadzie to powinnam <laughs> teraz zmierzyć próbkę, bo coś mi tutaj nie zagrało przy rękawach, jeżeli chodzi na długość. I tak szczerze mówiąc, we wszystkich projektach, które przerabiam z jakichś wzorów, robiąc próbkę, zupełnie ignoruję ilość rzędów na wysokość, ile tam jest. I tak było tym razem. I coś mi się właśnie tam nie zgodziło z długością tego rękawa. To znaczy zrobiłam mniej rzędów niż w centymetrach przewiduje to wzór. Przynajmniej tak mi się wydaje, dlatego że nie zmierzyłam tutaj jeszcze nic. Specjalnie to odpycham, <laughs> żeby się nie mierzyć z rzeczywistością, ale przyszedł ten moment, żeby się z tą rzeczywistością zmierzyć, więc idę po centymetr i zaraz to zmierzymy razem. Zobaczymy, jak mi się zgadza ta próbka, czy mi się zgadza, czy nie, bo już zaczynam się bać. Znowu dzwon. Mam nadzieję, że go nie słychać, ale później się okazuje, że go słychać, <laughs> a ten dzwon bije co 15 minut, więc nie ma ucieczki przed nim. <laughs> Łyk kawy na otuchę przed mierzeniem.
Dobra, powinno mi wyjść 18 oczek w 10 centymetrach, więc zobaczmy, ile tutaj mam w rękawie najpierw, bo coś mi się wydaje, że przerabiam ciaśniej, zwykle tak jest. Dokładnie 18 oczek w 10 centymetrach. Co powiem Wam, albo jeszcze Wam nie powiem, najpierw zmierzę, ile mam tutaj w tułowiu. No bo tak, rękawy przerabiam na okrągło. Mądra ja. Powiedziałam w ostatnim odcinku, że zrobiłam próbkę na płasko i sweter się przerabia na płasko, bo to kardigan. No tak, przerabia się go w tej z powrotem, ale rękawy przerabia się oczywiście w okrążeniach. Dobra, więc mierzę tułów, ile tutaj mam w 10 centymetrach. 17 oczek. No właśnie, tak coś czułam, że on wychodzi większy, bo to jest rozmiar XS. Przymierzam go co jakiś czas, żeby zobaczyć co i jak. To on wychodzi, no nie wychodzi jak na rozmiar XS. Więc musiałabym sobie przeliczyć, ile, jak na centymetry przekłada się to ta różnica w jednym oczku, bo jedno oczko w tę czy w tę stronę robi dużą różnicę czasem. Choć mam ochotę powiedzieć, że rozumiem, że on wychodzi większy, no ale tak chyba w najgorszym wypadku będzie taki na rozmiar S, więc jest, tak jak przewidywałam, bardzo <laughs> oversize'owy. Taki ma po prostu fason. Trochę się boję tego, jak będzie na mnie wyglądał, ale mam taki plan uratować ten fason, po prostu skracając go. Dlatego, że ja mam sylwetkę gruszki, więc jeżeli coś jest już oversize'owe i jeszcze długie, takie, że mi nachodzi na biodra, to ja wyglądam, jakbym była w worku na ziemniaki. Dlatego muszę mieć coś, co kończy się w pasie, ewentualnie tutaj na <laughs> wysokości kolców biodrowych, coś w tym stylu, trochę wyżej może. I myślę, że to powinno uratować sytuację. Chyba że jeżeli wyjdzie bardzo oversize'owy, no to też nie będzie to wyglądało najlepiej. Ale zdecydowałam się, że robię ten kardigan, więc po prostu muszę go najpierw zrobić. Czasem do ostatniego momentu nie wiadomo, co z tego wyjdzie, jak to będzie ostatecznie wyglądało. I też nie chcę za bardzo wybiegać w przyszłość, bo stwierdziłam, że robię to, dam mu szansę. Gdyby się okazało, że będzie bardzo tragicznie wyglądał, to myślę, że to, co mogę zrobić, to podpruć go tu. Może pokażę na tym rękawie.
do momentu, gdzie jest podkrój rękawów, czyli dotąd, i zrobić jakąś redukcję oczek, tak żeby trochę był węższy w talii, więc to jest taki plan Z. Na razie nie planuję, żeby tak miało być, ale na wszelki wypadek trzymam to w pamięci jako właśnie taka możliwość. Dobrze, to co? Ja biorę się za dzierganie i pokażę Wam się tutaj, jak coś będę miała <laughs> więcej do pokazania, jak coś wydziergam. Może jak skończę drugi rękaw. I myślę, że później już będę go prać, dlatego że też nie wiem, jak ten tułów się zachowa. Jeżeli się wyciągnie trochę w praniu, no to chciałabym to wiedzieć, zanim zacznę robić ściągacz, bo później chciałabym, żeby ten ściągacz był taki długi, obszerny. Nie pamiętam, ile tam w centymetrach Petite Knit przewiduje na ten ściągacz, ale wolałabym, żeby był taki, tak po prostu mi się bardziej podoba, gdyby on był szerszy. Więc kończę rękaw, piorę, zablokuję go i zobaczymy, co dalej. Wyszłam właśnie na spacer po Barcelonie, na który zaraz Was zaproszę, ale chciałam coś powiedzieć na temat tego, to co widziałyście do tej pory w tym filmiku, to wszystko nagrałam wczoraj i wczoraj też po jego nagraniu zaczęłam edytować ten materiał po prostu. I chciałam Wam tylko powiedzieć, że ja wiem, że ja chaotycznie mówię. <laughs> To jest wynik mojej tremy. Później, w momencie, kiedy mówię, kiedy nagrywam, to tego nie widzę, ale widzę to później, kiedy przez 10 godzin edytuję jakiś filmik i gapię się na niego i słucham tego, co powiedziałam. I ja wiem, że mam tak, że skaczę po tematach bardzo. To wynika z tego, że się rozpraszam, dlatego że w momencie, kiedy przyciskam guzik nagrywania, ogarnia mnie po prostu trema i mam taką pustkę w głowie. I mam tak od zawsze. Czyli wszelkiego rodzaju występy w szkole, nawet stanie pod tablicą zawsze było dla mnie trudne. W momencie, kiedy, no bo jest to po prostu stresujące dla mnie. I ja widzę, że za każdym razem, z każdym filmikiem jest coraz lepiej, z każdym nagraniem po prostu mi się to poprawia, ale nadal tak jest. I ja też źle działam pod presją czasu, a jest tak, że mam ograniczoną ilość miejsca na telefonie na nagranie, więc te dwie rzeczy razem, czyli działanie pod presją czasu oraz trema <laughs> wynikająca z tego, że mówię po prostu do kamery, sprawia, że jestem po prostu bardzo chaotyczna.
No i tak po prostu jest. Pomyślałam o tym, że ojej, do niczego się nie nadaje ten materiał, muszę to nagrać od nowa, od początku. Ale przypomniałam sobie, że jestem człowiekiem, że nie jestem idealna <clears throat> i też, że do żadnego ideału nie dążę. A oprócz tego dzisiaj mi nie przeszło, <laughs> mam tak samo. Czyli gdybym nagrała nawet ponownie ten fragment, to i tak wyszłoby tak samo. Ale tak jak mówię, widzę, że to się poprawia i cieszę się z tego, cieszę się, że mogę właśnie nad tym pracować. No i tyle w zasadzie chciałam Wam powiedzieć. No to chodźmy na ten spacer. Czas na oficjalne mierzenie numer 1. Miałam się pokazać, jak poczynię <laughs> jakiś progres. I skończyłam rękaw. Jestem w tym momencie, kiedy teraz powinnam przerabiać ściągacz i się zorientowałam, że się pomyliłam. Pomyliłam się o jedno oczko i to <laughs> zaraz na początku. W drugim okrążeniu, kiedy miałam je zredukować, zredukowałam jedno zamiast dwóch. Starałam się przymierzyć te dwa rękawy do siebie, żeby zobaczyć, czy to widać, czy to jedno oczko robi jakąś różnicę, czy nie. Wydaje mi się, że nie. Trochę się teraz obawiam, że te różnice później jednak będzie widać, ale może będę uważna przy blokowaniu i nie chce mi się wracać. <laughs> Dlatego, że no, sporo rzędów musiałabym spruć i zniszczyłabym cały ten progres. Nie wiem, czy nie przesadziłam z długością tych rękawów. Chodzi o to, czy nie są zbyt krótkie. No ale cóż, w razie potrzeby dorobię więcej tego ściągacza tutaj, chociaż on i tak już jest długi. Tak mi się podobało, ale nie wiem, czy nie wyjdzie za długi. <laughs> Pokażę Wam, jak wygląda z tyłu. Trochę mi tutaj odstaje.
Trochę to chyba eufemizm, <laughs> dlatego że dość sporo, ale może jest to kwestia, czy tam jest żyłka? Jest ta żyłka taka elastyczna, pomocnicza, więc może przez to się tak wywija. A jak wydziergam ten tułów, to po prostu będzie bardziej przyległe do ciała, taką mam nadzieję. Powiem Wam, że przez chwilę wątpiłam w ten kolor, ale teraz jak na niego patrzę, to mi się podoba. Ten Nepal mi się wydaje trochę gryzący. Lima nie wydawała, wiem, że to bez sensu, dlatego że skład <laughs> mają dokładnie ten sam, ale Lima wydawała mi się przyjemniejsza i miększa. No ale to jest takie bardzo subiektywne. Może jak go wypiorę, to będzie troszeczkę inaczej, nie wiem, zobaczymy. Wybieram się teraz do sklepu, a właściwie sklepów z włóczkami, dlatego że przypomniałam sobie, że Barcelona lubi dziergać. Jest tutaj ten coroczny festiwal, którego nazwy nie pamiętam. Nigdy na nim nie byłam, ale obserwuję dziewczyny na Instagramie, które przyjeżdżają praktycznie co roku. I sprawdziłam na mapie, jest tutaj mnóstwo sklepów z włóczkami. Wybrałam sobie dwa, które najbardziej mnie zainteresowały i zaraz wyruszam. A idę po coś różowego, dlatego że nie wiem, czy widziałyście, ale dziewczyny z Krakowa, z konta Dziergamy na Polu, zorganizowały akcję, która się nazywa Pinktober i wspierają podopieczną fundacji Rak'n'Roll, Dagmarę, która też jest dziewiarką, i dochód ze sprzedaży różowych motków, włóczykijków, 1 złotówka od każdego motka idzie właśnie na cel charytatywny, na lek dla Dagmary. I tak samo Kasia ze sklepu Strikke bierze w tym udział. Jeżeli zamówicie u nich w październiku jakieś różowe motki, to Kasia do każdego takiego zamówienia 10 złotych, odwrotnie, od każdego takiego zamówienia 10 złotych przekazuje właśnie dla Dagmary. Jest to fantastyczna akcja, też bardzo chciałabym w niej wziąć udział, ale <laughs> jestem za granicą, więc nie mam też jak sobie zamówić tego, żeby ktoś mi to odebrał. Więc stwierdziłam, że po prostu przekażę bezpośrednio jakąś wpłatę na cel na tą zbiórkę dla Dagmary i też wybiorę sobie jakiś tutaj w lokalnym sklepie różowy motek. W zeszłym roku moja ciocia została zdiagnozowana, no i właśnie okazało się, że ma raka piersi. Przeszła już leczenie, wszystko jest w porządku, ale no to pokazuje, że trzeba się badać, bo nigdy nie wiadomo, co się dzieje. No i to jest ważne dla kobiet w każdym wieku.
O, jest tak gorąco, muszę zdjąć z siebie tę wełnę. Dzisiaj mamy 25 stopni, więc ściągam sweter i idę po mój różowy motek. Chciałam powiedzieć moje różowe motki, ale nie, jeden jakiś różowy motek, nie więcej. Wróciłam. Przeszłam jakieś 6 kilometrów. Może po mnie widać, może nie. <laughs> Mam nadzieję, że nie. Ale zmęczyłam się okrutnie. Jeszcze się okazało, że pomyliłam godzinę lekcji, którą mam i myślałam, że zaczynam o 7:30, a zaczynam o 6:30, więc straciłam jedną godzinę, musiałam się streszczać. I jeszcze po drodze do tych sklepów zobaczyłam, że jest tam budynek, który zaprojektował Gaudi, więc musiałam wstąpić, zobaczyć, jak wygląda. Ale tak, w tym pierwszym sklepie wszystkie włóczki były wysokopółkowe, więc znalazłam tam Pasquali, Isagera. Był też duży wybór takiej francuskiej marki, której nie znam. Jak znajdę jej nazwę, to zostawię tutaj. Nie wiem, co to jest, nie widziałam jej nigdy wcześniej. Na pewno nic z niej nie wydziergałam, ale w obydwu sklepach było bardzo dużo, <clears throat> był bardzo duży wybór kolorystyczny właśnie z tych włóczek. Mieli mnóstwo książek dotyczących dziergania, całe dwa regały i absolutnie wszystko, co kiedykolwiek wypuściła Petite Knit. <laughs> Wszystkie akcesoria, wszystkie te etui, jakieś, nawet nie wiedziałam, że ma taki metr krawiecki, no, mnóstwo po prostu rzeczy od niej. I akurat jak tam byłam, były w sąsiednim pokoju zajęcia prowadzone przez jedną z pracujących tam pań. Nie kupiłam nic w tym pierwszym sklepie. Pobiegłam do Gaudiego, później do tego drugiego sklepu i tam już nie było tak bardzo, były przystępniejsze ceny, o tak. I mieli chyba cały asortyment Kati, ale z tego, co zauważyłam, to w Hiszpanii dużo właśnie mniejszych takich sklepów, butików właśnie zaopatruje się w Katię. Co jeszcze mieli? Też nie było Isagera, nie było Pasquali. Mieli duży wybór włóczek od Malabrigo. Też właśnie tą francuską markę, której nie znam. Pamiętam, że ma Paris w nazwie. I jeszcze Regie. Regie i Rosario Quattro.
I bardzo się starałam, <laughs> żeby włóczka, którą wybiorę, była różowa, ale nie wiem, czy mi wyszło. Ja zbyt różowa nie jestem, ale na Pinktober chciałam mieć koniecznie różową włóczkę, więc postarałam się bardzo. Czy jest tak na 100% różowa, <laughs> to zaraz ocenicie sami. Na pewno ma jakieś elementy różowe. I wahałam się, dlatego że mi wpadła w oko włóczka Regia Alpaka, Soft Alpaka. W dwóch kolorach była dostępna, takich właśnie podchodzących pod róż, ale nie zdecydowałam się na żadną z nich, dlatego że włóczka, którą kupiłam, będzie na skarpetki. Skarpetkowa nie jestem, ale chciałam wydziergać jakieś skarpetki. Nie mam ich zbyt wiele, a potrzebuję. Chodzę w skarpetkach, więc po prostu mi się przydadzą. Moja pierwsza myśl była taka, żeby zrobić z tej włóczki rękawiczki kolejne, ale chyba nie potrzebuję aż tylu par rękawiczek, a za to właśnie skarpetki by mi się przydały. Już Wam pokazuję, na co się zdecydowałam. Zdecydowałam się na Katię. Włóczka nazywa się Onni. Ma takie piękne przejścia kolorystyczne. Zgodzicie się na pewno ze mną, że niektóre z nich są różowe. Miałam wziąć tą soft alpakę albo w tym jednolitym kolorze, albo w tym drugim, który był taki bardziej melanżowy, ale wiem, że jak będę robiła skarpetki, to bez żadnych udziwnień i obie naraz tą metodą, którą widziałam u Veraniki Barel, więc chciałabym, żeby wzorek się robił sam po prostu. Dlatego zdecydowałam się na tę włóczkę. Nigdy w życiu nie kupowałam nic od Kati, więc to jest moja pierwsza styczność z tą marką. Ta włóczka ma w składzie 65% wełny, 25% poliamidu i 10% alpaki. Ta włóczka jest na druty 2,5 albo 3 mm, czyli idealnie, bo właśnie takie rozmiary drutów mam ze sobą, dlatego że miałam dziergać te pięciopalcowe rękawiczki. Ten projekt chyba jednak odsunę w czasie, dlatego że pytałam Was ostatnio, czy chciałybyście tutorial i kilka z Was napisało, że tak, więc wolałabym ten tutorial nagrać, jak będę w domu. Natomiast te skarpetki zastąpią mi rękawiczki, czyli jak skończę swój sweter, jak skończę szampana i będę miała czas, no to zacznę właśnie skarpetki. Jestem bardzo ciekawa tego, jak te przejścia kolorystyczne będą się układać, bo nie widziałam nigdzie w sklepie żadnej próbki, też nie wchodziłam na stronę. To jest kolor 404, gdyby kogoś to interesowało. Więc tak, dołączam do akcji październikowej.
I już nie mogę się doczekać, aż skończę sweter, żeby się <laughs> zabrać za to. Pomimo tego, że skarpetki trochę przerabia się żmudnie, <laughs> to myślę, że właśnie te przejścia kolorystyczne, te wychodzące paski sprawią, że to będzie troszeczkę bardziej ekscytujące. Kupiłam jeszcze jedną rzecz. Dość nietypowa dla mnie jest to rzecz, dlatego że jest to gadżet dziewiarski. I był to spontaniczny zakup, ale zarazem przemyślany, dlatego że od jakiegoś czasu chodziło za mną to, że ja takiej rzeczy potrzebuję, a mianowicie kupiłam zatyczki do drutów. Notorycznie spadają mi oczka z drutów, <clears throat> albo najgorzej, jak proszę mojego partnera, żeby podał mi moją robótkę, a on ją łapie tak za środek i ciągnie to za sobą. Oczywiście dzwon, który mnie prześladuje, bije teraz. Tylko raz, po to, żeby mi przeszkodzić. <laughs> I te oczka mi spadają z drutów po prostu. A mając takie zatyczki, takie zabezpieczenie, no nic się z tym nie dzieje i spokojnie mogę odłożyć robótkę. Wybrałam takie, które nie tylko będą praktyczne, ale też będą cieszyć oko, czyli z lemami. Były też różowe, ale chyba niebieski to bardziej mój kolor. No i tyle miałam Wam do pokazania. Jak widzicie, nie obkupiłam się za bardzo, bo nie taki był plan. <laughs> Obiecałam sobie jeden motek czegoś różowego i właśnie z tym wróciłam. Pamiętacie top Sabai, który dziergała moja teściowa? Ten zielony z włóczki Bell. Otóż skończyła go i za kawę i ciastko dała mi się namówić na to, żebym jej zrobiła kilka zdjęć i ją nagrała, więc zobaczcie, jak to wyszło. Na ten projekt kupiłyśmy 6 motków włóczki Bell, a wykorzystała do niego 5, więc został nam jeden cały motek Bell. I nienawidzę, kiedy zostaje mi włóczki, szczególnie jeden motek, więc zupełnie nie wiedziałam, co z niej zrobić, ale wpadł mi w oko tutorial, który znalazłam na YouTubie od Miodzik Art. Tutorial do wykonania dyni. Więc żeby się pozbyć całej tej włóczki, podwójną nitką Bell właśnie zrobiłyśmy taką dynię, wyszła cudnie. Zobaczcie na zdjęcia. Szydełkiem robi się tą łodygę, ale widziałam też na chyba innych zdjęciach na Instagramie, że niektórzy wsadzają tam laskę cynamonu. I mam ochotę wydziergać drugą taką dynię po powrocie do domu i właśnie wsadzę środek cynamon. Szampan się suszy.
Po dobie, od kiedy go wyprałam, nadal jest dość mokry i zauważyłam niepokojącą rzecz, a mianowicie to, że na plecach rozeszły mi się oczka. Na rękawach nie, bo dziergałam ciaśniej, ale na plecach owszem, dlatego on wychodzi taki, taki duży. I skoro przed praniem miałam tam 17 oczek w 10 centymetrach, to myślę, że po praniu będzie ich tam 16. No ale trudno, jak już wyschnie, to zastanowię się, co zrobić dalej. W międzyczasie oczywiście nie mogłam po prostu siedzieć i czekać, aż sweter wyschnie, musiałam coś zrobić, więc wzięłam się za właśnie mój nowy nabytek, nową włóczkę, tą od Kati, i już narzuciłam skarpetki. Tą metodą dziergania dwóch skarpetek, też tutorial do niej znajdziecie na YouTubie. Jej autorką jest Veranika Barel. To znaczy takich filmików jest dużo, ale ten od Weraniki lubię najbardziej. I na początku jest naprawdę zniechęcająca ta metoda, powiedziałabym. To jest moje drugi raz, tak, kiedy dziergam tą metodą. I teraz już rozumiem, o co chodzi, ale za pierwszym razem za nic nie mogłam skumać, która skarpetka jest tą skarpetką A, która jest tą skarpetką B, natomiast przy tym drugim razie już jest wszystko gładko. Niefajnie się nabiera jednak te oczka, no bo to są cienkie druty, dwie nitki z tego samego kłębka, więc to wszystko się plącze. Wiem, że w jednym miejscu na pewno przekręciłam oczka, w ogóle się tym nie przejmuję, po prostu przekręciłam je, dziergałam <laughs> ściągacz dalej i trudno, nie widać tego na 100%, albo ja przynajmniej nie będę patrzeć w tę stronę. I jestem zdziwiona, dlatego że jak patrzyłam, nigdy nie miałam takiej włóczki, nie chcę skłamać, ale chyba nie, takiej, która ma przechodzące kolory, zwykle kupuję jednolite. I nie pomyślałam o tym, że z tego wyjdą takie regularne paski. Myślałam, że skarpetki będą po prostu takie pstrokate, właśnie będą przebijać raz te ciemniejsze czerwone tony, raz te bardziej brązowo-żółte, raz te jasno-różowe, a tu wychodzą takie właśnie dość regularne paski. Nawet te ciapki, na przykład tutaj, gdzie jest ten taki nugatowy, brązowy kolorek, on też jest, te ciapki wychodzą właśnie, układają się w taki pasek i bardzo mi się to podoba. Przez to, że dziergam jedną nitką ze środka kłębka, a drugą z zewnątrz, te kolory <laughs> nie mają ze sobą nic wspólnego, więc skarpetki wyjdą zupełnie różne i tak mi się podoba. Dzierga się trochę mniej żmudnie niż pamiętałam. Zaczęłam je wczoraj i dosyć sporo tutaj, jak na druty 2,5 mm, poczyniłam postępu.
No i co? No i będę dziergać dalej dopóty, dopóki nie wyschnie <laughs> mój sweter, dlatego że jak wyschnie, no to chciałabym go skończyć, bo myślę, że tam mam tylko, no będę musiała troszeczkę dodziergać tułowia, zrobić ściągacz, plisę i gotowe. I wszyć guziki, na które też się nie mogę zdecydować, więc dajcie znać, które. Czy te plastikowe, czy te drewniane, bo przywiozłam i te, i te ze sobą, ale chyba skłaniam się bardziej ku tym plastikowym, dlatego że są ciemniejsze i wydaje mi się, że bardziej będą pasować. W tym filmiku to już tyle. Dzięki, że byliście ze mną. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie lajka, zostawcie jakiś komentarz i rozważcie subskrypcję tego kanału. Pa!